I ruszyła po torach, tak? A wszyscy pytają, kiedy Pińczów. <laughs> No to już. O, proszę, i poszła. Andrzej, historyczna chwila to była. Kolejka w Pińczowie pojechała.
Tak.
Po torach.
Reanimacja, reanimacja kolejki wąskotorowej w Pińczowie.
Po torach, widzisz?
No i w sumie jest wąskotorówka, nie?
Jest wąskotorowa.
Tutaj.
Błota Pełczyska, okolice Lubowidz, Błota, Pełczyska, nie? Tam tu na lewo zaraz są Pełczyska, nie? A to, a ty mów skąd?
Dzień dobry, witam wszystkich w dniu dzisiejszym e, wspólnie z Muzeum Regionalnym w Pińczowie, Zespół Świętokrzyskich i Nadnidziańskich Parków Krajobrazowych, Sekcja do spraw kolejki wąskotorowej. E, prowadzimy ogólnopolską akcję Noc Muzeów. Miło mi e, bardzo Państwa wszystkich powitać. Miło mi powitać e, dzieci, uczestników konkursu rysunkowego, panią e, Genę Rosołowską, e, autorkę bajek dla dzieci, do której ilustracje dzisiaj będą dzieci tworzyły, pana Andrzeja Kuszaka, który przygotował nam tutaj, przywiózł do nas wspaniałe makiety kolejki wąskotorowej, no i wszystkich uczestników tej, tego wydarzenia. Zapraszam wszystkich do zwiedzania i do dobrej zabawy.
Dzień dobry, rozmawiamy z panią Geną Rosołowską, autorką bajek dla dzieci. Proszę powiedzieć, co jest dzisiaj przewidziane z okazji Nocy Muzeów?
Dzień dobry. Chciałam powiedzieć, że jestem tutaj w Pińczowie gościnnie ze swoją bajką, z cyklem właściwie druga bajka z cyklu Pan Parowozik zwiedza okolice. I w tej, w tej części, która jest dzisiaj prezentowana w Pińczowie, Pan Parowozik jedzie, pod, leci w zasadzie podziemnym szlakiem do Pińczowa, z Jędrzejowa do Pińczowa i zwiedza okolice Pińczowa.
Czy, czyli teraz będzie przewidziany z okazji tego konkurs, gdzie ilustracje trafią do książki, tak?
Konkurs Tak jest, tak jest. Konkurs rysunkowy. Dzieci będą autorami wy-, wybranych przez specjalne jury obrazków, bo tak, tak, taki sam konkurs trwa w Jędrzejowie.
Dziękuję bardzo.
Doktor Luś powiedział: przyjmujemy propozycję Pusi. Relacje bociana Felka są tak ciekawe, że nie możemy na nie pozostać głusi. Jakiś pomysł na zwiedzanie znaleźć siły musi.
Oddaję pani dyrektor.
A nie, teraz, przy, teraz przeczyta mama jednego z uczestników naszego konkursu.
A? Tak?
Zapraszamy, pani Anita.
W trakcie zwiedzania spotkać ich może. Dzień i noc echa ich rozmów słychać było w całym lesie. O ich wnioskach niebawem się dowiecie. Profesor Luś ogłosił, by jutro na polanę każdy się zgłosił. Pierwszy przemówił bocian Felek i do porozumienia z bocianą rodziną się ustosunkował. Wszyscy się zgadzamy i o pomyśle z naszym udziałem posłuchamy.
Tutaj za nami stoi piękna makieta, a właściwie kilka makiet. E, proszę powiedzieć coś na temat tych makiet, bo z tego co rozumiem, pan jest autorem tych makiet.
Tak, dokładnie. Jestem autorem tych makiet, sam je wykonałem. Oczywiście tabor kolejowy, czyli te małe ciuchcie, które się przemieszczają po tych makietach, to są rzeczy handlowe, to się kupuje, no ale resztę trzeba już wykonać samemu, czyli sam podest na makietę, układ, czyli rozplanowanie tych uliczek, ewentualnych pól, domki też własnoręcznie wykonywałem. I oczywiście makiety te są inspiracją tutaj naszego regionu, czyli naszą kolejką wąskotorową i rejonu Ponidzia. Tutaj z uwzględnieniem właśnie tych okolic Pińczów, Złota Pińczowska. Tu nawet te, na tej większej makiecie te dwa domy, które mamy przy stacji, takie magazyny, to są bezpośrednio inspiracje magazynów stojących przy stacji kolejowej, dawnej stacji kolejowej w Złotej, Pińczo-, Złotej Pińczowskiej. Tam teraz jest obecnie taki sklep budowlany, ale to mniej więcej właśnie pokazuje, jak to kiedyś wyglądało, kiedy one były odsłonięte, plac był, plac był nieogrodzony i tam cały wyłożony tą trylinką. I tak, ma, ma, autorem makiety jestem ja i właśnie one powstały po to, żeby też pokazywać no, uroki tej naszej kolejki.
A proszę powiedzieć, ile
Żeby, żeby pokazywać te uroki kolejki nie tylko tu, będąc na kolejce, ale żeby również była taka możliwość pokazania tych uroków y, naszej kolejki stacjonarnie w, inni, w innych miejscach, ponieważ te makiety są na tyle takich rozmiarów, że można z nimi, prawda, spakować się do samochodu, pójść, pojechać i przy okazji też opowiedzieć o historii tu i zarówno jędrzejowskiej kolejki dojazdowej, pińczowskiej kolejki dojazdowej i też działowskiej, bo taka też swojego czasu jako odrębny byt istniała działowska kolejka wąskotorowa. Więc przy okazji imprez lata temu między innymi te duże modele też zabierałem, choćby tutaj na nasze imprezy organizowane, takie były pociąg do Ponidzia, które się cyklicznie rok do roku odbywały. To był kurs Pińczów Mianowice, tam było ognisko i impreza, a te makiety to między innymi na przykład było też tak, że prezentowałem w kieleckich szkołach.